Ojejku, ale piękny słoneczny dzień na tej pustyni. Ej. Chwila, co to jest? Czy to lampa dżina? O mój Boże, szybko. O kurwa, dżin. Witaj, gówniarzu. Za to, że mnie uwolniłeś, spełnię twoje trzy życzenia. O mamusiu, ale się jaram. Dawaj, nie mam tyle czasu. No dobra, to po pierwsze chciałbym wodę. Okej, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. O mój Boże, to działa. No dobra, to drugie życzenie może być trochę dziwne. Chwila, chwila, mówisz mi, że pierwsze nie było. Nieważne, kontynuując, chciałbym kupić sobie zdrapkę, ale na pustyni nie ma gdzie. Więc możesz mnie teleportować w jakieś miejsce, gdzie ją dostanę? Oczywiście, kiedy już ją zakupisz, powiedz abracadabra i cię tepnie z powrotem. Okej. Ziume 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 zium. Ciąg dalszy nastąpi.